Jak barter z twórczynią wyprzedał cały nakład w weekend. Startowałem z ręcznie robionymi akcesoriami i bez zasięgów, więc zamiast reklamy postawiłem na precyzyjne partnerstwo. Wyszukałem twórczynię idealnie dopasowaną do klienta. Zaproponowałem wymianę, paczka produktów w zamian za szczery materiał i link do prostego landing page. Przygotowałem spójny pakiet z personalizacją pod jej społeczność i unikalnym kodem z imieniem, aby śledzić wejścia bez skomplikowanych narzędzi. Publikacja poszła w jej najlepszej porze. Ja byłem aktywny na czacie, odpowiadałem na pytania i dorzucałem krótkie wideo zza kulis, co zbiło obiekcje na bieżąco. Efekt: magazyn został wysprzedany, a kolejne sprzedaże napędziły udostępnienia widzów. Wniosek: celuj w idealne dopasowanie twórcy, przygotuj konkretny pakiet i bądź dostępny, gdy materiał leci.